Panie pośle, jak pan skomentuje słowa premiera wypowiedziane już jakiś czas temu, ale do dzisiaj one właściwie w mediach polskich brzmią. One dotyczą Prawa i Sprawiedliwości, ale także pana, nazwał was oszołomami. E, jak pan to skomentuje?
No, pan premier już po prostu używa słów, które, jakby to określić, cokolwiek mijają się z prawdą, no bo jeżeli o kimś można by było mówić, to nie o nas, tylko raczej o tych, którzy dzisiaj idą pod różowymi flagami do boju o Polskę. Natomiast Donald Tusk po prostu boi się odpowiedzialności za swe skutki swoich złych rządów, no i straszy Polaków Prawem i Sprawiedliwością, mówiąc o tym, że to nieodpowiedzialna władza. Pamiętam kiedyś, nie tak znowu dawno, Donald Tusk twierdził, że jak PiS dojdzie do władzy, to będzie benzyna po pięć złotych. No, nie jeden człowiek mówi, będę głosował na PiS, bo chcę, żeby była benzyna po pięć złotych. I takie oszołomstwo nam się zarzuca. My mówimy, trzeba wspierać gospodarkę, trzeba stymulować gospodarkę. Państwo musi prowadzić politykę gospodarczą. Wszystkie kraje na świecie taką gospodarkę prowadzą, a dziś Donald Tusk twierdzi, że najlepszą polityką gospodarczą jest brak polityki gospodarczej. I do czego to doprowadza? No tu mamy widomy znak, te radomskie łączniki, które upadły pomimo tego, że mówiliśmy, że ta prywatyzacja jest bez sensu, że jest nieprzygotowana, że inwestor jest niewiarygodny. A oni mówili, niewidzialna ręka rynku wszystko załatwi. No i niestety załatwia, ale nas, a nie rozwija nasz kraj. I to wszystko jest wynikiem tego, że my im częściej mówimy o błędach Platformy, im częściej mamy rację, tym bardziej jesteśmy atakowani, tym bardziej jesteśmy obrażani, tym bardziej się Polaków straszy Prawem i Sprawiedliwością. No, powód jest prosty. Donald Tusk boi się prawdy.
Jak pan skomentuje coś, co premier nazwał tańcem na grobach?
No to jest wyraz po prostu braku kultury, braku wychowania. No i to jest niegodna wypowiedź premiera, niegodna wypowiedź w ogóle Polaka, niegodna katolika do brata człowieka, który zginął, bo tutaj mówimy w kategoriach rodzinnych. Do Jarosława Kaczyńskiego mówić, że tańczy na grobie swojego brata, to po prostu jest niegodziwość.